Stoję na środku nicości, nie wiem gdzie jestem, nie wiem kim jestem, ale po prostu jestem. Stoję tu, czuję, widzę, słyszę, dotykam. Jestem w nieznanym mi miejscu, nie wiem dokąd pójść i nie mam z kim pójść. Czekam, aż ktoś złapie mnie za rękę i poprowadzi do tych właściwych bram. Nikt mnie nie widzi, ale ja widzę wszystkich. Oni mnie nie słyszą, jak krzyczę, ale ja niestety ich słyszę. Ja tego nie chcę, ale niestety muszę to słyszeć. Myślę, że to cierpiące dusze, takie jak ja. Może można im pomóc, ale jak? Ja, ja nie znam odpowiedzi, ale jeśli je znasz, to mi powiedz, proszę cię. Boisz się śmierci? Pewnie nieraz ktoś zadawał ci to pytanie, mam rację? Zastanawiałeś się, jak potem będzie wyglądało to wszystko po śmierci. Ja nie wiem, ale bez tych wszystkich, których kochasz, to będzie nicość.